Co warto wiedzieć o nowym wydarzeniu Upiorne Święto? Najpierw jak zdobyć podstawowe nagrody, a później pokażę Wam jeszcze minigry, czyli nagrody, które dodatkowe można zdobyć. Ruszajmy! Zaczynając od tego wydarzenia, są tu trzy rzeczy, które widzicie. Najpierw jest handlarz. Do handlarza może za chwilę. Generalnie za wykonywanie zadań dostajecie monety, te takie cukierki duchów. Każde 250 można zamienić na nagrodę. Nas interesuje tutaj, wiadomo, moneta upiornego święta, bo za monety u handlarza będzie można... O, ale ekstra się udało. Zobaczymy, czy się drugi raz też uda. Pewnie nie. No i tak nieźle. I za te monety u handlarza można je wymieniać na całkiem fajne nagrody. Jest ich dużo. Później można by przez nie przejść, ale to nie teraz, bo jest jeszcze jedna kwestia. Cornelius, demoniczna skórka, za pomocą innych zasobów można ją zdobyć. Ok, to jest jedna rzecz. Drugą rzeczą jest piec dusz. I tutaj codziennie będzie można zdobyć aż 9 nagród, bardzo różnych, od cukierków po złoto i energię. Twoim zadaniem jest zdobycie sumy 250 punktów. No, jak zdobędziesz 25, to masz jedną tylko nagrodę, ale generalnie warto zrobić to na 250. Fajne jest to, że zasady są takie. Jeden bohater dziennie może wziąć udział, każda postać może wziąć udział w bitwie tylko raz dziennie. Czyli jak widzicie, ja już wykorzystałem kilka postaci i jako że wykorzystałem te postaci, to dzisiaj już nie będę mógł z nich korzystać, mogę z nowych. Ale jak zrobić najłatwiej, żeby było 250? Pokażę wam. Bierzesz dowolną postać, dorzucasz do niego Albusa, idziesz do boju, wychodzisz i zazwyczaj około 25, czasem 40 dostaniesz. Zresztą mogę ci pokazać. Tutaj poszedłem tylko całym zespołem, chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądało, ale widzisz, o, Galahad sobie nieźle poradził, później tak, później tak, 34, 22 i tak dalej. Więc bardzo łatwo możesz zdobyć 250 punktów, bo nieważne jakim stylem to zrobisz, czyli wybierasz jedną postać, bierzesz Albusa i robisz tak kilka razy i to w zupełności wystarczy, żeby zdobyć codziennie 250 punktów. A teraz minigra. Trzeba zdobyć 7 elementów, które dadzą ci nagrodę. Zaczynamy od wydarzenia i musisz kliknąć na ten nagrobek. To jest 1. Następnie wchodzisz do wieży. Tutaj jest cukierek. Jeśli akurat przeszedłeś i jesteś na samej górze, to ten cukierek też będzie się znajdował tu po tej stronie na schodach, więc to jest 2.
Numer 3. Wchodzisz do sterowca. Skrzynia musisz otworzyć, czyli musisz mieć trochę kluczy. Może być jeden w zupełności wystarczający. Czekasz, aż się załaduje i klikasz tę pajęczynę. To jest trzeci. Czwarty znajduje się na wyspie Gildii. Wyspa Gildii. I tutaj akurat trochę Tenebris zasłania, ale w sumie wystaje, więc to jest czwarty cukierek, który nas interesuje. Piąty znajdziesz w Dolinie Tytanów. O, tutaj jest taki lizak. I to jest 5. Szósty i siódmy znajdziemy w kampanii. Wchodzimy do kampanii, interesuje nas szósty rozdział i ten taki nagrobek, czy mauzoleum, jak zwał, tak zwał, 6 na 7. I teraz przechodzimy do 14. Czekamy, aż tu w którymś z okien pojawi się duch. To i trzeba go kliknąć. I teraz zadaniem twoim jest to, żeby zniknęły wszystkie duchy z planszy. Jeśli naciśniesz w danym miejscu, to tu, gdzie naciśniesz, albo pojawi się, albo zniknie, a po drugiej stronie naprzeciw też albo pojawią się, albo znikną. Generalnie możesz pozbyć się duchów, jeśli są trzy koło siebie, wtedy wszystkie trzy klikasz i one znikają. Pach, 7 na 7, dostałem 1500 cukierków. To jest pierwsze. Jak to zrobisz, to możesz przejść znów tutaj i tu pojawia się taki lizak i dzięki temu masz proste puzzle do ułożenia. Pierwszy jest bardzo łatwy, drugi jest trochę trudniejszy, bo jest nieco ciemniejszy, ale sobie poradzisz, zresztą na stronie ja wrzucę, będą screeny, jeśli potrzebujesz, ale myślę, że z takimi puzzlami zupełnie, zupełnie każdy sobie poradzi. I to by było na tyle. W razie czego jeszcze wrzucę później informację, co warto tutaj kupić i o co chodzi z Corneliusem, bo tutaj po prostu, zresztą jest napisane, szukaj ich na tajemniczej wyspie, czyli wystarczy, że znajdziesz ją na tajemniczej wyspie, czyli tu, tu I jest nowa przygoda. To jest akurat nowe konto, którego dawno nie używałem, więc pojawiła się pewnie już nowa mapa. Tak, tutaj się ten kawałek pojawił. Być może w internecie znajdziesz już mapę do tego. Także tak, mamy już nowe wydarzenie specjalne, czyli Upiorne Święto i wiesz już, jak sobie z nim poradzić. Także dzięki bardzo i bawcie się dobrze. Do zobaczenia.